Idąc dalej tropem ras kosmitów przebywających na Ziemi, przypuszcza się, że trzy rasy są związane bardzo blisko z wojskiem i przemysłem ziemskim. Do tych trzech ras zalicza się m.in. gady. Jest to wybitna rasa w tej grupie. Została opisana przez Dina jako humanoidy z cechami gadów, które mają od 2 do 2,5 metrów wzrostu. Gadzie rasy pozaziemskie zostały opisane jako rodzime zarówno na Ziemi, jak i w innych systemach gwiezdnych. Boulon obszernie przeanalizował różnorodne źródła historyczne i argumentował, że istnieją wystarczające dowody na poparcie wniosku, że starożytna pozaziemska rasa gadów zamieszkiwała Ziemię i odegrała niebagatelną rolę w stworzeniu ludzkości. Według Thomasa Castello, byłego funkcjonariusza do spraw bezpieczeństwa w Dulce, wysoce sklasyfikowanym podziemnym obiekcie obejmującym szereg pozaziemskich ras współpracujących z wieloma krajowymi agencjami i korporacjami bezpieczeństwa w USA, rdzenni mieszkańcy Ziemi pracują ramię w ramię z rasą identyczną jak ludzie i innymi rasami pozaziemskimi. Jak mówił Castello, niektóre reptoidy, reptalianie pochodzą z tej planety. Są na tyle mocni, że stanowią na Ziemi rządzącą kastę kosmitów. Są gadami. Kiedyś byli starożytną rasą na Ziemi, żyjącą pod jej powierzchnią. Reptoidy słusznie uważają się za rdzennych ziemian. Być może to ich nazywamy upadłymi aniołami, a może też i nie. Tak czy inaczej jesteśmy uważani za pokurczów na Ziemi. Ponieważ byłem starszym technikiem ochrony w bazie Dulce, musiałem się z nimi codziennie komunikować. Jeśli były jakieś problemy związane z kamerami bezpieczeństwa lub wideo, dzwonili do mnie. To właśnie gadzia kasta pracująca zwykle wykonywała pracę fizyczną na niższych poziomach w Dulce, gdzie działy się rzeczy bliskie obłędu. Według Castello niższe poziomy Dulce wiązały się z rozległymi naruszeniami praw człowieka wobec uwięzionych cywilów przez wspólnych liderów projektów pozaziemskich zarówno ludzi, jak i gadów. William Hamilton, szanowany badacz UFO, zbadał zarówno bazę Dulce, jak i twierdzenia i wiarygodność Thomasa Castello i uznał je za wysoce prawdopodobne. Mówił, że przetrwanie lub uwierzenie w historię Thomasa Castello może być niesmaczne. W rzeczywistości wydaje się być częścią żywego koszmaru. Istnieją dowody, że w Dulce dzieje się coś dziwnego. Czy Thomas ma na to odpowiedź? Za ciągłym zjawiskiem obserwacji UFO, porwań i okaleczeń zwierząt może się kryć straszna prawda. Nasze rządowe agencje wywiadowcze od wielu dziesięcioleci nieustannie obserwują wszelkie działania związane z UFO. To niezwykłe zjawisko musi mieć niezwykłe wytłumaczenie.
Nasze agencje wiedzą doskonale, że upaprana jest w sprawę kosmitów grupa ludzi wpływowych, która tworzy pewną ezoteryczno-kosmiczną społeczność. Wygląda to tak, jakby ktoś był ponad rządami wszystkich krajów i decydował o naszym losie. Z tego co wiem, możemy być jedną z placówek w rozległym kosmicznym międzygwiezdnym imperium, które ludziom przedstawia się w tym wszystkim, co nazywamy science fiction. Podsumowując temat roszczeń i wiarygodności Costello, prócz Williama Hamiltona, obszerny raport wyszedł spod pióra badacza UFO, doskonałego obserwatora i śledczego Jackiego Coopera. Stwierdza on, że inne zebrane i przebadane dowody są bardzo zgodne z twierdzeniami Castello dotyczącymi łamania praw człowieka z udziałem różnych istot pozaziemskich, NAS, Agencję Bezpieczeństwa Narodowego i korporacje. Linda Milton Howe, dziennikarka śledcza i badaczka UFO, przeprowadziła wywiad z kontaktowcem, który był jednocześnie uprowadzonym o nazwisku Jim Sparks, który twierdził, że spotkał się w kosmosie z wieloma rdzennymi mieszkańcami Ziemi. Nie jest to pierwsza informacja w tym zakresie. Według Sparksa rdzenne gady zamieszkujące Ziemię mają swoją własną, unikalną kulturę i od tysiącleci współdziałają z ludzkością, pomagając ludzkości i wykorzystując ją jako zasób. Sparks dowiedział się, że gady zawarły szereg tajnych porozumień z rządami poszczególnych krajów funkcjonowania w cieniu, aby nie siać niepotrzebnej paniki na Ziemi. Kiedy powrócimy do świadectw Sparksa i wywołamy z jego zeznań słowo, iż jesteśmy dla gadów zasobem, to przychodzi nam na myśl tylko jedno. Słownik języka polskiego tłumaczy zasób jako pewną ilość czegoś nagromadzoną w celu wykorzystania w przyszłości. Zasób to inaczej zapas, rezerwa. Czyżby bracia Wachowscy coś wiedzieli na ten temat, tworząc w 2015 roku film Jupiter Intronizacja? Być może to słowo rozwiązuje bezpowrotne znikanie ludzi w ilości od miliona do 2 rocznie. Może film z 2008 roku Nocny pociąg z mięsem poniósł w świat przesłanie dla tych, którzy temat śledzą od dawna? Twierdzenia Sparksa są bardzo spójne z doświadczeniem innego kontaktowca, Christopha Ole, który twierdzi, że spotkał się z samicą reptilian Lakertą i przeprowadzał z nią wywiady przy wielu okazjach, a wywiady rozpowszechniał jako akta Lakerty. Według Lakerty gady, które wyewoluowały na Ziemi, różnią się od gadów poza światem, które okresowo odwiedzają Ziemię. Chociaż toczy się debata na temat wiarygodności Ole, zeznania są spójne i zgodne z badaniami Sparksa i innymi badaniami gatunków gadów i warto je rozważyć, aby lepiej zrozumieć działania tych osobników.
Według Lakerty nastawienie gadów do ludzkości jest ostrożne, ponieważ postrzegają ludzi jako prymitywny gatunek, który jest własnością innych ras pozaziemskich, które zasiały planetę. Według Sparksa żyjący na Ziemi gady zbierają ludzi w sposób, który nie stanowi wyzwania dla ludzkiej obecności na planecie. Sugeruje to, że gady przestrzegają umów narzuconych im przez potężniejsze pozaziemskie rasy, o których wspomina Lakerta. Podsumowując, zgodnie z dotychczas omówionymi zeznaniami demaskatora i osoby kontaktowej, można stwierdzić, że rdzenni mieszkańcy Ziemi są zaangażowani w takie działania jak manipulowanie ludzkimi elitami i instytucjami finansowymi, wpływanie na systemy wierzeń religijnych, militaryzm i zmienianie historii ludzkiej cywilizacji. Do systemowych problemów globalnych rdzennych reptilianów przyczyniają się potajemne łamanie praw człowieka, korupcja i dominacja elit, kontrola mediów i korporacji, religijne podziały, amnezja historyczna i kultura przemocy. Najbardziej kontrowersyjne doniesienia informatorów i kontaktowców dotyczą istot spoza świata, mistrzowskiej rasy gadów, opisywanej jako Draco-reptilianie, którzy rzekomo pochodzą z systemu gwiezdnego Alpha Draconix, który jest odległy o 215 lat świetlnych i był wcześniej gwiazdą biegunową. Według Alexa Colliera drakonianie lub Drakos mają dwie główne kasty, z których pierwsza to kasta wojowników, która jest w zasięgu 2,5-3 metrów wysokości, których najwyraźniej obawiają się inne rasy w całej galaktyce ze względu na ich zdolności bojowe. Druga kasta to królewska linia Draco-Reptilian, którą opisuje się jako Cikaras, która z powodu ich rzekomego rozmiaru, zdolności parapsychicznych i rzekomych skrzydeł może być mylona z przysłowiowym smokiem. Collier dalej pisze. Drakonianie to bardzo duża rasa gadów, zwana inaczej drakami. Istnieje królewska linia rasy gadów, zwana Ciakar. Mają od 5 do 7 metrów wysokości i mogą ważyć 816 kg. Mają skrzydlate wyrostki i są niesamowitymi istotami. Mają niezwykły dar jasnowidzenia i niezwykle są sprytni, a także mogą być niezwykle groźni. Collier twierdzi, że według drakońskiego światopoglądu byli oni pierwszymi inteligentnymi gatunkami w galaktyce i zasiali wiele światów swoim biologicznym potomstwem. Dlatego drakoreptalianie postrzegają siebie jako naturalnych władców kontrolowanych przez siebie światów, takich jak choćby Ziemia, i postrzegają ludzi jako podrzędny gatunek.
Drakończycy są zainteresowani pozyskiwaniem zasobów Ziemi przy jednoczesnym zapewnieniu ich efektywnej eksploatacji. Wydaje się, że istnieje ścisła hierarchia obejmująca Dracoreptilian i inne rasy pozaziemskie opisane do tej pory w tej grupie. Według Thomasa Castello gady z Alpha Draconix, zwane Dracos, dowodzą gadami żyjącymi na Ziemi. Gady żyjące na Ziemi z kolei dowodzą wysokimi szarakami, którzy w następstwie dowodzą niskimi szarakami. Co ciekawe, Castello opisuje również rządzącą kastę drakończyków jako Ciakarowie, którzy są skrzydlatymi i dlatego można ich łatwo pomylić ze smokami. Jefferson Souza, brytyjski badacz UFO, potwierdza istnienie hierarchii obejmującej szaraków i rasę władców, gadów. Wydaje się, że wszystkie rasy pozaziemskie opisane powyżej mają szereg powiązanych ze sobą umów, które mają wspólne bazy na Ziemi. Drakonianie tworzą ukryty wierzchołek kompleksu militarno-przemysłowo-pozaziemskiego, który kontroluje informacje i technologię związaną z pozaziemską obecnością. Wydaje się, że drakonianie są bardzo aktywni w kontrolowaniu ludzkich elit, instytucji i systemów finansowych, promowanie militaryzmu, tworzenie klimatu niedostatku, walki i niepewności, zbieranie ludzi i manipulowanie szarakami i innymi podrzędnymi rasami gadów. Działania drakońskie przyczyniają się do globalnych problemów takich jak skoncentrowane bogactwo, skorumpowane elity i instytucje, przemoc etniczna i religijna, łamanie praw człowieka, wspieranie kultury przemocy i terroryzmu. Oprócz wyżej wymienionych istot pozaziemskich istnieje szereg ras pozaziemskich wyglądających na ludzi. Ci zainteresowani Ziemią pochodzą z Syriusza B, który jest częścią podwójnego układu gwiezdnego. Alex Collier opisuje istoty pozaziemskie z Syriusza B w następujący sposób. Kultury wokół Syriusza B mają bardzo rozwiniętą wibrację na korzyść kontroli. Niektórzy ludzie mają czerwoną, beżową i czarną skórę. Planety wokół Syriusza B są bardzo jałowe i generalnie zamieszkane przez gady i istoty wodne. Ich społeczeństwo ma większą obsesję na punkcie politycznych wzorców myślowych zamiast atrybutów duchowych. O dziwo, afrykańskie plemię zwane Dogonami miało zawiłą wiedzę na temat eliptycznej orbity Syriusza B wokół głównej gwiazdy Syriusza A. Ta wiedza została najwyraźniej przekazana ich przodkom przez zaawansowane istoty pozaziemskie z systemu gwiezdnego Syriusza. Dogoni, o których zrobiliśmy film, opisali istoty z Syriusza jako płazy z planety wokół Syriusza B, co jest zgodne z twierdzeniem Colliera, że jedna z planet wokół Syriusza B jest generalnie zamieszkana przez gady i istoty wodne.
Rasowa charakterystyka ludzi z Syriusza B sugeruje, że są to potomkowie systemu gwiezdnego Vega, który również przedstawimy. Preston Nichols twierdzi, że jest informatorem, który uczestniczył w tajnym projekcie w Montauk, w którym uczestniczyło wiele grup różnych ras pozaziemskich. Niezależny śledczy stwierdził, że Nichols jest bardzo wiarygodnym i solidnym świadkiem. Wielu ufologów sprawdzało jego informacje i potwierdzały się one na całej linii, o tyle, o ile było możliwe zweryfikowanie określonych informacji. Ludzie z Syriusza B według Nicholsa odegrali ważną rolę w dostarczeniu egzotycznej technologii, takiej jak podróże w czasie międzywymiarowe do tajnych agencji rządowych zaangażowanych zarówno w eksperyment Philadelphia, jak i projekt Montauk. Dzisiaj przy wsparciu obcych technologia stosowana w ukryciu przez wojsko wyprzedza obecnie funkcjonującą w naszym cywilnym świecie o jakieś 300-400 lat, co potwierdzała wielokrotnie w swoich wywiadach i odczytach Rauni Lena. Alex Collier wyjaśnia rolę tej grupy istot pozaziemskich w wymianie technologii z agencjami bezpieczeństwa różnych rozwiniętych technologicznie państw. Jak mówi, ci z Syriusza B przybyli tutaj i naprawdę namieszali nam w głowach. I to oni pierwotnie przekazali naszemu rządowi technologię Montauk. Ta egzotyczna technologia została dostarczona w celu zachęcenia narodowych agencji bezpieczeństwa do rozwijania ofensywnych zdolności wojskowych w obliczu potencjalnych zagrożeń pozaziemskich. Ta pomoc technologiczna obejmowała nawet badania nad bronią biologiczną według Colliera, który twierdził, iż materiał biologiczny, który został dodany do eboli, został przekazany rządowi przez humanoidy Syriusza B. Niestety nie wiadomo, czy egzystował on w ich świecie biologicznym, czy po prostu się nim gdzieś zainfekowali. Według Daniela Seiltera, innego demaskatora z długą służbą wojskową, która obejmowała okres w Narodowym Biurze Rozpoznania, kwestie pozaziemskie napędzają współpracę ludzi i istot pozaziemskich w tajnej organizacji o nazwie Zaawansowana Organizacja Śledcza do kontaktów z obcymi istotami. Według informacji, które wyciekły od rzekomego demaskatora na popularnej stronie internetowej Wingmakers, organizacja ta współpracuje z konsorcjum istot pozaziemskich w celu opracowania wyrafinowanych technologii podróży w czasie w celu likwidacji przyszłych pozaziemskich zagrożeń. Według strony internetowej Wingmakers stosowana jest technologia tzw. Pustych tabliczek lub BST. To forma podróży w czasie, która umożliwia przepisanie historii w tzw. Punktach interwencji.
Punkty interwencji to przyczynowe ośrodki energetyczne, które tworzą ważne wydarzenie, takie jak na przykład rozpad Związku Radzieckiego czy program kosmiczny NASA. BST to najbardziej zaawansowana technologia i oczywiście każdy, kto jest w posiadaniu BST, może obronić się przed każdym agresorem i jest to klucz wolności. Agencja jest głównym interfejsem łączącym technologie pozaziemskie, które chce zaadaptować do głównego nurtu ziemskiego społeczeństwa. Syrianie nie wydają się być blisko związani z grupami szarych ani gadów, które są głównymi pozaziemskimi grupami zaangażowanymi w transfer technologii. Wydaje się, że interakcja Syrian z rządem cieni była niezależną inicjatywą mającą na celu zapewnienie alternatywnego źródła technologii pozaziemskiej. Niemniej jednak opis ludzi z Syriusza B, którzy mieszkają w swoich światach razem z reptilianami, sugeruje ich głębokie doświadczenie historyczne z reptilianami. To daje do myślenia, że obawy związane z umowami o wymianie technologii reptilian i szaraków mogły być głównym czynnikiem w wysiłkach Syrian. Podsumowując, ta pozaziemska grupa ludzi z Syriusza B jest głównie aktywna w programach wymiany technologii, które pomagały rządom różnych państw w nabywaniu różnych technologii, które miały zastosowania wojskowe. Wydaje się, że ma to na celu promowanie współpracy wojskowej wobec potencjalnych pozaziemskich zagrożeń na Ziemi, zarówno poprzez działalność wywrotową, jak i interwencję zewnętrzną. Globalne problemy, do których przyczyniły się humanoidy z Syriusza B, obejmują tajne badania nad bronią, stosowanie egzotycznych technologii i wykorzystywanie cywilów w eksperymentach z podróżami w czasie. Kolejną rasą są Anunnaki. To gigantyczne humanoidy, które odegrały rolę w obsiewaniu Ziemi ludźmi i które okresowo powracają na Ziemię, aby określić, jak skutecznie zasoby Ziemi są wykorzystywane przez ludzkość oraz pozaziemskie rasy odgrywające rolę w zarządzaniu ludzkością. Sumerowie opisują ich jako Anunnaki ze świata Nibiru w obszernych tekstach klinowych przetłumaczonych przez Zacharia Sitchina. Te gigantyczne humanoidy najwyraźniej tworzą główną założycielską rasę pozaziemską, którą byli bogowie opisani w starożytnych mitologiach i religiach. Według relacji Sumerów głównym bogiem Anunnaki jest Anu, a panteon na Anunnaki opisany przez Sitchina tworzą kluczowe postacie w hierarchii, które potajemnie nadzorują zarządzanie ludzkością i planetą Nibiru, która okresowo powraca w okolice Ziemi. Według Alexa Colliera Anunnaki jako gatunek powstały w następujący sposób.
Bardzo dawno temu kolonie na Syriuszu B i grupie Oriona miały ze sobą problemy. Aby przynieść pokój między członkami każdej grupy, zawarto, jak to się mówi w naszym języku, małżeństwo. Kobieta pochodziła z grupy Oriona, w której hierarchia obejmuje królową, paradygmat matriarchalny. Mężczyzna był z Syriusza B. Oboje byli uważani za członków rodziny królewskiej z ich odpowiedniej linii. Kiedy ta dwójka połączyła się w akcie małżeńskim, ich potomstwo miało genetykę z obu linii. Z powodu tej genetyki nowa rasa, która została stworzona, otrzymała nazwę Nibiru. Nibiru w kulturze Oriona oznacza podzielony między dwoje. Oto kim są dosłownie Anunnaki. Skrzyżowaniem tych z Syriusza B i rasy z systemu Oriona. Utworzyli oni nowe plemię kosmiczne, które rozwijało się przez co najmniej setki tysięcy lat. Są więc plemieniem, które stało się rasą. Wydaje się, że tryb działania Anunnaki polega na pozostawieniu prymitywnych gatunków takich jak ludzkość, by rozkwitały na powierzchni planety, podczas gdy bardziej zaawansowane rasy, takie jak gady, tworzą rodzaj zespołu zarządzającego planetą, który pilnuje ludzkość w sposób, który służy długoterminowemu zainteresowaniu Anunnaków, którzy wracają okresowo, aby ocenić swój eksperyment na ludziach. Anunnaki mają związek z gadami zamieszkującymi Ziemię w oparciu o wszelkie historyczne porozumienia, jakie osiągnęli w sprawach ludzkości. Jest również prawdopodobne, że Anunnaki mają jakąś formę porozumienia z Drakonianami, co do tego, w jaki sposób ci ostatni interweniują w światach, w których Anunnaki ustanowili eksperymenty na różnych gatunkach, w tym ludziach. Wreszcie jest również prawdopodobne, że niektórzy członkowie Anunnaki pozostali potajemnie na Ziemi i dlatego odegrali rolę w tworzeniu elitarnych organizacji ludzkich do zarządzania ludzkimi sprawami. Te porozumienia i tajna kontrola ludzkich elitarnych grup pośrednio czynią Anunnaki częścią wojskowo-przemysłowo-pozaziemskiego kompleksu. Według sierżanta Dina Anunnaki są głównymi graczami w sprawach ludzkich i prawdopodobnie stanie się to bardziej znaczące, gdy ich rodzima planeta Nibiru powróci w okolice Ziemi, co z pewnością nastąpi zgodnie z odczytanymi tekstami ze starych sumeryjskich cylindrów. Powrót Anunnaki wydaje się być kartą burzącą porządek obecnego świata, a dokładniej świata, który stworzono dla uczestniczącej w eksperymencie ludzkości. Przecież to bogini Isztar zgodziła się nosić brzemię początkowo nieudanych doświadczeń genetycznych nad stworzeniem rasy podległej Anunnaki. Dopiero za którymś z kolei razem udało się bogini Isztar urodzić stworzenie, któremu nadano imię Adamu. Takie są zapisy na cylindrach sumeryjskich. Główne działania Anunnaki to wpływanie na długoterminową ewolucję człowieka poprzez elitarne grupy, systemy i instytucje oraz poprzez wpływanie na ludzką świadomość. Wydaje się, że konkurują z drakonianami o kontrolę nad Ziemią. Do głównych problemów globalnych, które wnoszą, należą dominacja elit, fundamentalizm religijny, patriarchalna kultura globalna i kultura przemocy. Wielu ludzi, patrząc na to, co się dzieje, często zastanawia się, dlaczego brakuje konsekwencji w zdarzeniach, dlaczego wbrew logice podejmuje się decyzje, które później są szkodliwe. To zadumanie zrodziło odczucie, iż coś nad nami podejmuje decyzje za nas i ma ogromny wpływ na system finansowania pewnych nielogicznych poczynań, prowadzących przede wszystkim do eksterminacji ludzi na płaszczyźnie chorób, wojen i innych. Idąc dalej i brnąc w zagadnieniach, podpierając się tym, iż jesteśmy Adamu stworzonymi do... no właśnie do czego? Wszystko wynika, że do nieustannie powtarzających się eksperymentów biologicznych, psychologicznych, duchowych i fizycznych. Można sobie na koniec tylko zadać pytanie, w jakim celu? Czyżby starano się stworzyć czysty, odporny zasób ludzki dla rasy nadrzędnej? A jeżeli tak, to po co?